Nazywam się Agnieszka Łobko. Dorabiam klucze od roku 2011. Przejęłam tą działalność po śmierci taty w 2011 roku. Tata zaczął robić klucze w 1999 roku. Robił to 11 lat. Wcześniej pracował jako nauczyciel w szkole podstawowej numer 2. Uczył pracy techniki. Przeszedł na emeryturę i zaczął po prostu, zaczął dorabiać sobie, działać. O tak. No i tak jak mówię, do śmierci taty, po śmierci taty zaczęłam ja to robić i robię do dzisiaj.
Proszę powiedzieć, jak się Pani uczyła przy tacie? Od kiedy Pani zwróciła na to uwagę, że chce Pani to robić, ile to trwało? O sobie na tle taty.
Praktycznie w ostatnim roku działalności taty chciał bardzo, żebym zaczęła uczyć się robić te klucze. I no, w gruncie rzeczy pokazywał mi mnóstwo rzeczy i samo z siebie po prostu wyszło.
Założyła Pani firmę w roku?
W 2011.
Proszę powiedzieć, co do takiego podstawowego zakresu, z czym mogą przyjść do Pani klienci?
Przychodzą klienci z kluczami, z różnymi kluczami. Do tego ostrzenie nożyc, noży, siatek i noży do maszynki. I to tyle. Podstawowe rzeczy o takie.
Widać, że ma Pani bardzo bogaty dobór kluczy, bo to chyba jest najważniejsze, tak, żeby trafić i jakoś się udaje dopasować jakby do rynku, prawda, że na ileś procent Pani się spodziewa, z jakimi kluczami tutaj mogą ludzie przyjść.
Tak, tak. Tak, tak. No tak, no to już jest no, praktyka po prostu, bo są klucze, które gdzieś tam rzadko są spotykane, a są klucze, które na co dzień się robi, podstawowe jakieś tam klucze.
I rozumiem, że jeśli z jakimś nietypowym kluczem klient przychodzi, jest Pani też w stanie po jakimś zamówieniu, po specjalnym adresie
Tak, tak, tak.
dorobić nie na bieżąco tego w przeciągu minuty, ale
Tak. Staram się ściągać to z hurtowni, to czego nie mam, a gdzieś tam jakieś nowości, no bo wiadomo, bo to wchodzi coraz coś tam nowego, no to staram się ściągać z hurtowni.
no bo to widać z roku na rok, prawda, że tych kluczy jak niegdyś 10, tak.
Tak. Zmienia się mnóstwo zamków nowych, wchodzą nowe kłódki, wchodzą, także mnóstwo naprawdę dzieje się.
Rozumiem, że mógłbym do Pani przyjść również z kluczem ułamanym na dwie części, czy nawet na więcej i Pani jest w stanie podołać takiemu zamówieniu, prawda?
Szczerze nie spotkałam się, żeby na więcej części, złamany na dwa z reguły.
Mhm.
Tak, jeżeli jest wszystko, bo czasami gdzieś tam jakiś może być łamany i coś tam, że wypadnie, brakuje, no to już na tej podstawie nie jestem w stanie zrobić, ale jeżeli jest tylko ułamany, to tak, da się go dorobić bez problemu.
A z jakich zamków najczęściej, tak statystycznie, z czym przychodzą klienci? Z Gerda.
No Gerda.
I zazwyczaj są to klucze od drzwi albo kłódek, prawda?
Podstawowy zamek. Mhm. Tak, drzwi, kłódki. Tak.
I rozumiem, że na bieżąco trwa to parę minut, jest Pani w stanie uszczęśliwić i uratować każdego klienta.
Tak. No staram się.
No jest Pani zapewne traktowana jak pogotowie ratunkowe, bo jakoś do domu trzeba się dostać, prawda?
No raczej.
Ma Pani przed sobą, to, a propos historii związanej z Pani tatem, jakiś no, ważny dokument, bo widzę chyba skarbowy, tak?
Tak. Tak, to jest pierwszy.
Proszę parę stron pokazać. On zaczynał, tutaj jest kiedy pierwszy wpis, prawda?
Tak, pierwszy wpis był 1 sierpnia 99 roku. Zgadza się.
I to jest kwestia, to znaczy to jest formularz ewidencji, tak?
Tak, tak, tak.
Przychodów, dochodów, tak? A rzućmy okiem na jakiś pierwszy wpis i ostatni, jak wyglądało to któregoś określonego dnia.
Ewidencja przychodów. No pierwszy wpis to tutaj jest 12 zł, to jest 9 sierpień 99.
To są dzienne utargi, tak?
Tak. Tak.
A jak wygląda to na kolejnych stronach? Jak te kwoty mniej więcej się kształtują w czasie?
Okej. To już październik mamy. 12,50. I to jest 1 październik 99. Miesięczny dochód 182 zł.
A jak dalej? Ostatnie przed zakończeniem, bo to jest całość, czy tylko określone lata?
Myślę, że tak. Nie, to jest tylko rok 99.
Mhm.
Tak, rok 99. I tu jest 30 grudzień 99.
A miał, proszę mi przypomnieć, miał tato możliwość kontrolowania pani czy patrzenia na ręce, jak już pani miała swoją firmę?
Tak, bo przy nim robiłam jakieś tam klucze.
Tak? Już jako firma?
Nie, jako firma nie, nie, jako firma nie.
Nie. Mhm.
Tak, przy nim tylko robiłam. Nie, to po śmierci było
Mhm. Tak, tak.
po sprawach tych wszystkich pozałatwianych.
I jak wyglądały jego oceny i opinie? Tak pod koniec pani nauki przy nim?
No,
Zadowolony był?
Nie, no tak, zadowolony ogólnie był z tego, że ja zaczęłam to robić i że jest no, tak jakby szansa, że ja to może będę robiła, o tak, na takiej zasadzie.
No, muszę zadać pytanie, wydaje mi się, że nie jest to, proszę wybaczyć z respektem dla wykonywanego zawodu, ale myślę, że nie jest to zawód zbyt popularny, jeśli chodzi o kobiety, prawda?
No nie, na pewno nie. Na pewno nie.
Gdzieś w okolicy tutaj na Lubelszczyźnie słyszała Pani o kobiecie robiącej podobne rzeczy?
W okolicy to nie słyszałam, ale na pewno jest pani w Radomiu, która dorabia klucze. No gdzieś tam w Polsce to też mi mówił pan, który właśnie ma hurtownię, prowadzi hurtownię, to mówił o tym, że tak, że kilka kobiet w Polsce jest, które tym się zajmują.
Pierwszy punkt, jeśli dobrze pamiętam, miała Pani prawie po sąsiedzku, tak? W Halisango Włodawie.
W Halisango, tak, w Halisango we Włodawie.
Mhm. A czy gdzieś z opowieści taty, czy od momentu, w którym Pani zaczęła prowadzić działalność, były jeszcze we Włodawie podobne punkty?
Był pan szewc przy Halisango, który rozszerzył działalność później o dorabianie kluczy. I był pan w Czworoboku.
Pamięta Pani tych rzemieślników, jak się nazywali?
Nie, nazwisk nie pamiętam.
Nie.
Tutaj mam kilka kluczy do pokazania. I tak, to są chyba najbardziej podstawowe klucze mieszkaniowe. Najzwyklejsze, najprostsze do gerdy. Te już są zamki troszkę inne, bo to jest na przykład Yeti, to jest Lob. To są kluczyki, które dorabiamy do różnych szafek wszelkiego rodzaju, skrzynek pocztowych, tego typu. A to są klucze już takie bardziej profesjonalne, no zamki antywłamaniowe, które gdzieś tam już ciężej jest dorobić, ciężej w ogóle zamek jest otworzyć.
Gdzieś słyszałem, że bardzo często ludzie chwalą te loby, tą firmę, że to jest dobra surówka, prawda?
Tak, tak, tak. No lob to jest akurat podstawowa, taka najbardziej podstawowa suróweczka. Lob to jest ta suróweczka, ten kluczyk.
A do kłódek któryś się nadaje, czy nie?
Do kłódek tak, ten jest lob właśnie do kłódek też, bo to są i wkładki, i kłódki, także będą. No i te podstawowe kluczyki to też to są różnego rodzaju, bo to są i kłódki, i wkładeczki.
A pamięta Pani jakiś taki najtrudniejszy klucz, najdziwniejszy, jeśli by tak w cudzysłowie powiedzieć, który Pani musiała powtórzyć, zrobić kopię?
No nie ma. W zasadzie to nie ma jakoś tak bardzo, żeby odbiegało to mocno, no bo one są wszystkie, no ząbki, mają po prostu ząbki.
A tu są, widzę, też klucze samochodowe.
Tak, tak.
Jeszcze dużą część też jeszcze są klienci, prawda?
Tak, z tym, że ja robię tylko klucze zwykłe, podstawowe. Nie robię już tych kodowanych kluczyków, bo nie mam sprzętu do tego, żeby to zakodować.
No ale jeszcze tych samochodów jest sporo.
Tak, jeszcze są samochody, także no, także tak. Też z tych zwykłych, mówię, najprostszych.
Takie przeciętne dorobienie klucza do drzwi, takich jak pani na przykład tutaj ma u siebie w zakładzie. Ile pani czasu zajmuje?
Minutę.
Minutę.
No dzień dobry. Dzień może pani mi dorobi ten klucz, bo mi się złamał i nie mogę wejść do domu.
Mam tutaj podstawowy klucz Gerdę do dorobienia. Pokażę właśnie, jak go zrobić. Zakładam w jeden imak. Biorę odpowiednią surówkę do tego. W tym wypadku to będzie UL 050. Zakładam do drugiego imaka. Sprawdzam sobie, jak on jest założony, czy mi wszędzie tutaj wszystko sięga, wystarcza. I dorabiam. Po wszystkim oczyszczam, żeby nie było żadnych zadziorków, bo nie przekręci. I to wszystko.
I jak patrzyłem na zegarek, wyszło pani, dla mnie to mistrzostwo świata, 35 sekund i gotowy klucz.
I teraz sprawdzimy. O, jak nie przekręci. Zajmuję się też ostrzeniem noży i siatek do maszynki. Też często zdarza się, że przynoszą, bo jest taka po prostu potrzeba.
Pamięta pani pierwszy dzień, pierwszy tydzień stresu w nowej firmie, już bez niczyjej pomocy, cały ciężar?
Tak, bardzo, bardzo dobrze pamiętam. Pierwsze 2 dni był ze mną mąż. Chciał mi pomóc przy tym, wspierał mnie bardzo. Ale po 2 dniach zostałam sama, bo miał gdzieś tam jakieś swoje sprawy, więc zostałam sama.
I musiałam sama dojść co do czego. No początki były naprawdę bardzo trudne, bo wracałam następnego dnia i myślałam, ile osób wróci do poprawki po prostu.
I zdarzało się, że wracali?
Zdarzało się na początku, tak, zdarzało się jak najbardziej. Tak, no trzeba przede wszystkim poznać, który klucz z czego robić. To jest bardzo ważne. Muszą się zgadzać wszystkie listwy, wszystkie wymiary, bo jak nie wejdzie do zamka, to tym bardziej nie przekręci.
A proszę powiedzieć, jak Pani widzi przyszłość, tak po obserwacji, po pracy teraz na co dzień, jak do emerytury jeszcze daleko, jaką widzi Pani przyszłość dla tego zawodu, dla siebie w tej branży?
Póki zdrowia wystarczy, to na pewno będę robiła to. Dalej myślę, że to nie, to już nikt tego na pewno nie zechce robić, bo z tego nie ma dochodów, o tak. O tak bym powiedziała, że nie bardzo to jest opłacalne.